Egzamin dla absolwentów szkoły podstawowej z matematyki. Termin dodatkowy z czerwca 2022 roku. Zadania 6 do 10. Pozostałe zadania są ustawione w playlistę. Link do playlisty znajduje się w komentarzu pod zadaniami. Zadanie szóste. Dane są liczby G, H i K. G to jest pierwiastek ze 120, H to jest 8 plus pierwiastek z 17, a K to jest 9 plus pierwiastek z 3. I spośród tych liczb, które spośród tych liczb są mniejsze od liczby 11? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Czyli tak, G jest równy pierwiastek ze 120, a 11 to jest pierwiastek ze 121, co oznacza, że pierwiastek ze 120 jest mniejszy, czyli liczba G pasuje. Liczba H to jest 8 dodać pierwiastek z 17. Pierwiastek z 17 jest większy niż 4, co oznacza, że to jest większe niż 12, no czyli jest większe niż 11, czyli H nie pasuje. I K to jest 9 plus pierwiastek z 3. Pierwiastek z 3 jest mniejszy od 2, co oznacza, że to jest mniejsze od 11. Czyli spośród tych podanych liczb mniejsze od 11 jest G i K, czyli odpowiedź C. Liczbę 404 można zapisać w postaci, czyli 404 to jest 21 razy 19 dodać 5. Reszta z dzielenia liczby 404 przez 19 jest równa 5. No i to jest prawda, bo to jest 19 razy liczba całkowita 21 plus reszta z dzielenia, czyli 5, czyli jest to prawda. <clears throat> Jeżeli liczbę 404 zmniejszymy o 5, czyli będzie to 399, to wtedy to możemy zapisać jako 21 razy 19, czyli otrzymamy liczbę podzielną przez 21, no bo to jest 19 razy 21, czyli jest to również prawda.
Zadanie 8. Na tablicy zapisano wszystkie różne liczby dwucyfrowe, które jednocześnie spełniają trzy warunki. Są mniejsze od 40, są podzielne przez 3 i suma każdej z nich jest większa od 7. Dwucyfrowe mniejsze od 40, czyli to będzie zaczynając się dwucyfrowe od jedynki, czyli naście. Podzielne przez 3, no to na pewno jest 12, ale suma cyfr ma być większa od 3, czyli nie. No i są co 3, czyli 12, 15, 18. 18 ma sumę cyfr większą niż 7. No i dalej co 3. 21, nie, bo suma cyfr nie pasuje. 24, 27 jest mniejsze od 40, jest podzielne przez 3 i suma cyfr jest 9, czyli większa niż 7. Dalej mam 30, 33, 36 i 39. No i potem już mam 42, które na pewno jest większe niż 40, czyli nie pasuje. To znaczy, że mam 4 takie liczby. Odpowiedź B. Biuro podróży w ramach oferty obniżyło cenę wycieczki o 20%. Pani Anna skorzystała z promocji i za wycieczkę zapłaciła 1500 zł. Czyli skoro obniżono o 20%, to znaczy, że jest to 80% i to jest 1500 zł, a 100%, czyli cała cena to jest x. I mnożąc proporcje na krzyż, mam 80% x jest równe 1500 razy 100%, to dzielę przez 80%, czyli x równa się 1500 razy 100 przez 80. Procenty się skracają. Przez 10 mogę skrócić, czyli 10 i 8 po skróceniu. No i teraz mogę skrócić to jeszcze przez 2, czyli tutaj jest 4, tutaj jest 5 i 1500 mogę <clears throat> skrócić przez 4 albo najpierw przez 2, czyli 2 750 i jeszcze raz 2 375, czyli x równa się 5 razy 5 to jest 5, 2 dalej, 5 razy 7 to jest 35, 2 dalej to jest 7 5, 2 dalej, 37, czyli 3 dalej i 5 razy 3 to jest 15 i 3 dalej to jest <clears throat> 18, czyli 1875 zł. Tyle wcześniej kosztowała wycieczka. Odpowiedź B. Dokończ zdanie. Liczba 3 do potęgi piątej razy 9 do potęgi szóstej. W odpowiedzi mam albo potęgę podstawie 27, albo potęgę podstawie 3. Zamienię to najpierw na trójki, sprawdzę, czy to jest odpowiedź C lub D. Jeżeli nie, no to wtedy będę starał się zamienić to na 27. 3 do potęgi piątej razy 3 do potęgi drugiej i do potęgi szóstej. Czyli to jest 3 do potęgi piątej razy potęga potęgi, czyli wykładniki się mnoży. 2 razy 6 to jest 12. No i teraz mnożenie potęg o tej samej podstawie. O podstawie 3. Jeżeli mnożę potęgi o tej samej podstawie, to wykładniki się dodaje, czyli 5 plus 12 to jest 17. Odpowiedź C.